Nowy wóz strażacki trafił do jednostki O S P w Śliwicach. Druhowie uroczyście odebrali kluczyki do nowego pojazdu, który wzmocni strażaków w ich codziennych działaniach, ratujących życie, zdrowie, a także mienie mieszkańców tego regionu. To oni jako pierwsi docierają na miejsce zdarzenia, znają dobrze swój region i wiedzą, jak skutecznie i szybko dotrzeć do pożaru czy wypadku drogowego. Dlatego tak bardzo ważne jest wyposażenie jednostek w niezbędny i profesjonalny sprzęt.
Wóz wyposażony jest w zbiornik wody o pojemności cztery tysiące trzysta litrów, w zbiornik środka pianotwórczego o pojemności czterysta trzydzieści litrów, nowoczesną wyciągarkę, armaturę wodną, sprzęt ochrony dróg oddechowych, detektory wielogazowe, kamerę termowizyjną, którą też pozyskaliśmy w tym roku, więc jest wyposażony jak na jednostki O S P w dobrym stanie.
Sukcesywna wymiana taboru we wszystkich jednostkach O S P w gminie Śliwice sprawia, że strażacy dysponują kilkuletnimi samochodami, chociaż potrzeby jak zawsze są duże. Należy też pamiętać, że działania strażaków ochotników uzupełniają się z funkcjonowaniem Państwowej Straży Pożarnej.
Przytoczę tylko statystyki, jeżeli chodzi o ubiegły rok, na dwadzieścia osiem i pół tysiąca interwencji w całym województwie kujawsko-pomorskim. W pięćdziesięciu dwóch procentach wszystkich likwidacji wszystkich inter-, interwencji, wszystkich zdarzeń brali udział strażacy ochotniczych straży pożarnych. To pokazuje, jaki duży jest wymiar tego udziału.
Nowy Mercedes kosztował osiemset tysięcy złotych. Współfinansowała go gmina, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, a także Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy.